Poznaj Blade'a, pół człowiek, pół wampir, totalny zabójca w Marvel Rivals. To bohater dla graczy, którzy kochają szybkie wejścia, agresywny styl i kontrolę pola walki. Wyposażony w miecz Drakuli do zabójczych ciosów oraz shotgun do czyszczenia średniego dystansu, ma swój zestaw unikalnych umiejętności. Blade Chopper, pierwsza z dwóch umiejętności pod lewym przyciskiem myszy. Szybkie szarże, slash przed siebie. Hunting Gun, druga umiejętność pod lewym przyciskiem myszy, czyli strzały z odłamkami, idealny na dystans. Step and Chop, umiejętność pod shiftem. Dash z mieczem lub strzałem plus debuff, spowolnienie lub anti-heal. Damage Block, prawy klawisz myszy, blokuje obrażenia od przodu mieczem. Blood Liberation, umiejętność pod E, aktywacja wampirzych mocy, czyli lifesteal zamiast leczenia. Ultimate Q, mocny dash mieczem plus strefa AOE zmiażdży przeciwników w okolicy na drobny mak. Blade to agresywny duelista, flankuj wroga, aktywuj E, spamuj ultimate i lecz się przez obrażenia. Daj like i subskrypcję, by być po więcej leaków i porad do Marvel Rivals. Trzymaj się.